Mhm.
O co chodzi? Chcesz coś powiedzieć? No to mamy problem, bo nie mam pojęcia, czego chcesz.
<laughs>
Dobra, spróbuję zgadnąć. Pani Jeziora chce się ze mną widzieć?
Mhm.
W takim razie idę. Boginie nie lubią czekać. Bywaj.
Tak?
Rozmawiałem z Berengarem. Nie interesuje go przeznaczenie.
Widocznie mój sen dotyczył ciebie, Geralt.
Skoro tak twierdzisz.
Kiedy nadejdzie właściwy moment, otrzymasz ode mnie dar, białowłosy.
My rozmawiać.
Czy wszystko jest w porządku?
Tak on słuchaj. Bardzo wiele słuchaj. My kochać twoja niczym woda. Ludzie rozpaczać pokrowa, dużo krwi czempionka. Boi się wielce wodian.
Cieszę się.
My rozmawiać.
Bywaj.
Tak?
Wygląda na to, że byłem potrzebny w odmętach pani.
To prawda, dlatego przeznaczenie skierowało cię tutaj. Teraz nadszedł czas, abyśmy porozmawiali o pewnej sprawie.
Oczywiście.
Jestem boginią, a ty jesteś mieczem przeznaczenia, Wiedźminie. Śmierć idzie za tobą nieubłaganie już od tylu lat.
Być może.
Mam dla ciebie dar. Dar bogini, abyś mógł zmierzyć się ze swym przeznaczeniem. Dar Pani Jeziora.
Co to za dar?
Uklęknij, Geralcie z Rivii, Biały Wilku.
Przebyłeś długą, pełną niebezpieczeństw drogę. Wykazałeś się męstwem i dobrocią. Mocą boską pasuje cię na rycerza. Nie czuj strachu w obliczu wrogów. Bądź waleczny i prawy. Mów zawsze prawdę, choćby miała cię doprowadzić do śmierci. Chroń bezbronnych i nie czyń zła. Znieś to uderzenie, ni jednego bolej. Czeka cię długa droga. Widzę śmierć i krew. Widzę śnieżną zawieruchę. Przyjmij ten miecz na znak mojej przychylności. Ostrze należało kiedyś do wielkiego bohatera. Wieki leżało w głębinach, czekając właśnie na ciebie.
Pani.
Sza, Wiedźminie, nic nie mów. To nieważne, czy wierzysz w przeznaczenie, czy nie. Z pomocą ostrza zakończysz misję.
Dziękuję.
Idź, biały wilku, i zrób, co musi być zrobione. Niech wypełni się twój los.
Berengarze.
To ja powiedziałem szefowi Salamandry, gdzie jest Kaer Morhen. Dopadli mnie, kiedy tropiłem bestie z Podgrodzia. Pomagałem im w badaniach, ale uciekłem i przyjąłem zlecenie od Kalksteina. Chciał się dostać do wieży na bagnach. Niestety znowu mnie znaleźli. Tym razem nie byli już tacy mili. Żeby ocalić własną skórę, zgodziłem się odszukać dla nich Alwina.
Dlaczego mi to mówisz?
Chciałem ci to powiedzieć w twarz. Zobaczyć twoją sławną minę.
Nie zamierzam cię osądzać.
To znaczy, że rozumiesz i nie potępiasz mnie.
Nie pochwalam twoich wyborów, ale rozumiem.
To znaczy, że...
Rób, co uważasz za słuszne. Nie będę twoją niańką.
Weź to. Spotkamy się jeszcze, wilku.